Witajcie po długiej przerwie. Chciałam Wam dziś pokazać, co można znaleźć w lesie 15 stycznia. Temperatury są lekko plusowe. Wiem, że dużo osób wybiera się na spacer do lasu. Natomiast też wiem, że nie znają ani grzybów, ani galasów, ani liści, igieł świerkowych czy sosnowych, co można z nich zrobić. Więc zobaczcie na chwilkę, pokażę Wam, co udało mi się dzisiaj odnaleźć i co z tego zrobię. Spójrzcie. Po dzisiejszej wizycie w lesie udało mi się znaleźć trochę różnych grzybów, galasy, igły sosnowe. I teraz zobaczcie, jakie to są dary i do czego może nam tam posłużyć. Tutaj mamy boczniaki, natomiast nie będę mówić Wam na 100%, że to są boczniaki, bo też się jeszcze uczę. Pamiętajcie, że grzyby z lasów to kiedyś była potęga kuchni polskiej, na tym kuchnia polska stała, grzybami i rakami. To było zdrowe jedzenie, odżywcze, no i głównie tak odżywiała się biedota. Więc dzisiaj ta biedota to jest ktoś, kto ma czas, żeby iść sobie nazbierać jedzonko. No i właśnie, i można spróbować. Ponad tym pokażę Wam jeszcze wrośniaka. Wrośniak to też jest grzyb z rodziny hub, tak najczęściej jest on określany. Po angielsku pawiogon. Więc no ciężko go pomylić z czymś innym. Ważne, żeby był czysty, suchy, niespleśniały, nie zbutwiały, żeby w środku nie było robaczków, czerwi, które go też lubią. Więc naprawdę, a to jest grzybek, który teraz jest odkrywany jako taki bogaty w substancje przeciwnowotworowe, wymiata wolne rodniki, obniża poziom cukru we krwi. Generalnie samo cudowne działanie. Można z niego zrobić roztwór wodny, nalewkę na wodzie, nalewkę na alkoholu. Powiem Wam, że samo używanie grzybów w naszej diecie bardzo pięknie reguluje wszystkie zaburzone składniki i toksyczne, i wydolnościowe. Polecam wszystkim, którzy mają jakiekolwiek zaburzenia w swoich wynikach, takie, które są dalekie od ideału. W dawnych przekazach o wrośniakach nie wiem, czy była jakaś mowa. Wiem, że ludzie starsi poszukiwali grzybów, zwłaszcza na brzozie i tym się leczyli. Mam taką historię rodzinną. Cioci ciocia, guz mózgu, podjadała wywar z białoporka brzozowego. Natomiast trochę nieskutecznie, no bo ta wiedza Kiedyś była dużo uboższa, sam białoporek nie pomoże, tak samo sam wrośniak nie pomoże. Głównie chodzi o to, żeby tą dietę trochę zmienić, zmodyfikować, ale ubogacić ją właśnie o takie substancje. Tutaj mamy igły z sosny. Zaraz Wam pokażę, jak zrobić najpyszniejszą herbatę z sosny, bogatą w witaminę C. Podobno, gdyby zesłańcy na Sybir wiedzieli, że to jest takie bogactwo witamin, pozbyliby się szkorbutu i mieliby dużo więcej energii. Natomiast tego podobno nie wiedzieli. My możemy korzystać, wystarczy jeden spacer do lasu, zawsze jakieś igły się znajdzie. Gotujemy, dodajemy różne dobre składniki, pychotka. Do tego jeszcze przyniosłam z lasu galasy. Galasy to też jest, jak widzicie, domek pewnego robaczka. One są taką otuliną dla tej larwy, która dojrzewa na dębie. Taka jedna roślinka, nie wiem jak to powiedzieć, takie małe jabłuszko. To jest bogactwo garbników, również super substancja odżywcza, przeciwzapalna, ściągająca. To też będzie mój eksperyment. Zalewamy ją alkoholem albo suszymy na proszek. Zaraz Wam też pokażę, jak to robić. Tutaj mam jeszcze jednego takiego grzybka, którego znalazłam na próbę. Podejrzewałam, że to jest płomiennica zimowa. Powinna rosnąć na gałęziach, na pniach starych. Też ma czarny pnień. No ale obawiam się, że to nie jest płomiennica, dlatego jeśli nie znacie grzybów, to ich nie zbierajcie. Pokazuję Wam tylko ku przestrodze. Co potrzebujemy do takiej herbatki z sosny? Musimy pociąć igły i wrzucamy je do garnka. Tych igieł może być całkiem dużo, możemy nawet kroić całe gałązki. Nie należy się tego obawiać. Im więcej, tym lepiej. Herbatka będzie bardziej esencjonalna. To już pachnie, to jest świeża sosna z lasu, więc żywicę już czuć. Można to gotować wiele razy, można zrobić jednorazowo, jak tam uważacie. Uważam, że sukcesem tej herbaty jest dodane do niej stare jabłko, zwiędnięte jabłko oraz skórki i ogórek z jabłka i przyprawy. I teraz co dodajemy do tej herbatki oprócz skórek z jabłka?
Sekretem tej herbaty są przyprawy, jabłuszka i ja mam jeszcze swój dodatkowy aromat, suszone morele z mojego ogródka. Można dodać tam naprawdę wszystko, co macie. Jakiś dżem, który został, maliny, pigwa, aronia, co tylko chcecie. Ale ważne, żeby ten zapach był i smak taki wyważony, więc przygotowałam jeszcze cynamon, gruszkę, trochę imbiru, przyprawy. Naprawdę dodajemy wszystko, co chcemy. Jabłuszko, to tak jak mówiłam, klucz. Im starsze, tym lepsze. Kroimy to jabłko, ale dodajemy również ogryzek, czyli żeby nic się nie zmarnowało. Ta herbata się już gotuje, ona naprawdę pięknie pachnie. Wiadomo, że oprócz tych owoców i tego igliwia możemy dodać szereg różnych przypraw. Ja jestem miłośnikiem przypraw korzennych, anyż, cynamon, trochę imbiru. Naprawdę wszystko, co tylko chcecie. Cały sukces tej herbaty polega może nie na tym, co my tutaj dodamy, tylko jak ją podamy. Pokażę Wam na koniec, co z tego wyjdzie. Zobaczcie, herbatka się już gotuje. Ważne, żeby po ugotowaniu te igły trochę postały w tej wodzie. One wtedy nabierają mocy i tego smaku. Ten aromat, jak postoi przez noc, jest wtedy bardziej wyczuwalny, jest cudowny. A jabłko właśnie niweluje taką ostrą, taki żywiczny posmak tej herbaty. Niektórzy to bardzo lubią, niektórym to przeszkadza. Żeby to złagodzić, można też dodać miód, ale unikamy nadmiaru cukru i słodyczy. Zobaczcie, musimy jeszcze utrzeć przyprawy. Tu mam jałowiec, kolendrę i anyż. Cynamon też możemy dodać osobno. Dodaliśmy przyprawy, kolendrę, jałowiec i anyż. Uważam, że takie nieoczywiste przyprawy są najlepsze, zwłaszcza te z goryczami, czyli anyż. Nie każdy lubi, ale goście uwielbiają. Tak jak mówiłam, warto dodać też trochę suszanej czy śliwki, czy moreli. Ja mam morele. Polecam też cynamon. Może być cały, może być w kawałkach, jak Wam tam wygodnie. On też daje aromat. I generalnie niech to się wszystko tutaj nam gotuje. Można podkręcić trochę temperaturę, żeby oszczędzić czasu. Można też zostawić na noc, tak jak Wam mówiłam, wtedy to jest bardziej esencjonalne. My to zostawimy na jakiś czas. Niech to nabiera mocy. Powiem Wam za chwilę, jak to dalej przygotować.
Herbatkę przelewamy do naszego imbryczka z rodowej porcelany oczywiście. I jeśli ma być to na stole, no to na stole. Jeśli chcemy zaskoczyć gości, to najlepiej od razu im podać w szklaneczkach, bo to właśnie robi robotę. Większość osób zna herbatki z rozmarynem. Natomiast o rozmaryn jest ciężko, trzeba iść do sklepu, nie zawsze jest świeży, a świeża choinka to jest praktycznie zawsze dostępna. To smacznego.